O, nie pojawiłem się na jednym bloku. Jak ja teraz mam zdobyć drewno? Chyba mam pomysł. Wystarczy, że wykopię ten kamień. I skraftuję lepszy kilof. Teraz tylko wykopię żelazo i skraftuję sobie wiadro. A, no tak, przecież potrzebuję kamień, aby zrobić piecyk. Tyle wystarczy. Mam piecyk, teraz przepalę żelazo. Jeszcze tylko jedna rzecz. Węgiel. Czas to przepalić. Już przepalone, teraz zrobię wiadro. Teraz napełnię wiadro wodą. I w końcu mogę zdobyć drewno.